Szanowni Państwo, kolejny tydzień, kolejne spięcie biznesalert.pl. Witają Państwa Wojciech Jakóbik i
Mariusz Marszałkowski.
Razem podyskutujemy dzisiaj o kolejnym temacie budzącym różnorakie spięcia w sektorze energetycznym, spięcia wśród ekspertów, polityków. Dzisiaj będziemy rozmawiać o elektrowni Datteln 4, nowym bloku węglowym w Niemczech, które powiedziały, że chcą porzucić paliwa kopalne. Dlaczego ich nie porzucają? Dlaczego sięgają po Datteln? I jaki jest sens takiego działania? Bo na pewno jakiś jest. O tym dzisiaj porozmawiamy sobie w spięciu biznesalert.pl. Mariusz, czy możesz na początek wprowadzić nas w ogóle w ten projekt? Elektrownia Datteln 4, nowy blok węglowy w Niemczech uruchomiony w 2020 roku. Po co? Dlaczego?
Tak, elektrownia, blok węglowy Datteln 4 był zapoczątkowany, jego budowa zaczęła się w 2007 roku, czyli jeszcze na długo zanim ktokolwiek mówił o jakichś celach klimatycznych, takich skoordynowanych działaniach Unii Europejskiej, żeby stworzyć europejską gospodarkę, która jest neutralna dla środowiska. Tą budowę wstrzymano w 2012 roku ze względów na problemy związane z zastosowaniem różnych surowców, między innymi stali, która była w tamtym czasie bardzo droga. Budowę wznowiono w 2018 roku. Jest to blok węglowy na węgiel kamienny o mocy 1100 MW, który według tych planów niemieckich ma funkcjonować do, przynajmniej według tych dokumentów rządowych, jedynie 18 lat, bo do 2038 roku, czyli w momencie, kiedy wszystkie bloki węglowe mają zostać w Niemczech wyłączone od sieci i zostać zastąpione przez źródła odnawialne bądź źródła gazowe.
No i Uniper, czyli właściciel tego projektu, mówi, że w ogóle od węgla chciałby odejść w 2025 roku, czyli jeszcze szybciej. W tym kontekście uruchomienie tego Datteln 4 trudno zrozumieć, ale łatwiej jest zrozumieć, kiedy spojrzymy na plany niemieckiego Energiewende, czyli zwrotu energetycznego, który był promowany jeszcze w latach 70. XX wieku, kiedy ruchy antyatomowe powstawały w Niemczech, były związane z protestami przeciwko broni jądrowej i zostały połączone też z protestami wobec elektrowni jądrowych. Od tamtego czasu Niemcy są coraz bardziej sceptyczni wobec atomu, przekonują, że atom jest zły, po prostu moralnie niekorzystny dla bezpieczeństwa, dla środowiska. Elektrownia w Czarnobylu, która niestety wybuchła, także sprowokowała Niemców do takich wniosków. Potem katastrofa w Fukushimie i po tej katastrofie w 2011 roku Niemcy postanowili wyłączyć elektrownie jądrowe do 2022 roku. No i ten ruch, który także jest tłumaczony polityką klimatyczną, doprowadził do tego, że czymś trzeba uzupełnić te moce, których nie będzie atomu. Te moce mogą pochodzić właśnie z energetyki konwencjonalnej. I ta energetyka konwencjonalna to bardzo często gaz, ale w przypadku Datteln także węgiel. Więc patrząc w takim średnim terminie 10-15 lat, energetyka niemiecka będzie zwiększać zużycie paliw kopalnych przez to, że zrezygnowała z atomu, co niekoniecznie było dobrą decyzją i jest coraz bardziej krytykowane na przykład w konserwatywnych partiach takich jak CDU i CSU, z których wywodzi się między innymi Angela Merkel. Ale właśnie, jak to jest na gruncie niemieckim, Mariusz? Czy rzeczywiście jest tak, że Niemcy schodzą ze swojej transformacji energetycznej?
Znaczy, Niemcy obrały ścieżkę wychodzenia z atomu i ta ścieżka jest bardzo kontrowersyjna, szczególnie patrząc w kontekście nowych inwestycji, choćby właśnie Datteln, która no jednak pomimo swojej nowoczesności i różnych nowinek technologicznych zastosowanych podczas budowy, jest elektrownią emisyjną. Ona będzie emitować CO2, będzie emitować inne gazy cieplarniane, które przyczyniają się w dużym stopniu do globalnego ocieplenia i do zmian klimatu, których widzimy na co dzień. Natomiast z drugiej strony widzimy też konsekwencje niemiecką, jeżeli chodzi o inwestycje w źródła odnawialne. Według danych najnowszych za pierwsze dwa kwartały, które opublikowane były w Niemczech, wynika, że prawie 50% energii generowanej w Niemczech jest generowana przez źródła odnawialne. Oczywiście trzeba na to brać poprawkę w związku z pandemią koronawirusa, czyli mniejszym zapotrzebowaniem na energię elektryczną, co również generuje, co również jakby wywinduje trochę sztucznie ten poziom, który wyprodukowały właśnie źródła odnawialne. Natomiast w perspektywie następnych 10-15 lat to ten trend zastępowania źródeł emisyjnych przez źródła odnawialne jest widoczny i będzie się pogłębiał. I to tu nie ma żadnych wątpliwości, bo Niemcy naprawdę duże pieniądze inwestują właśnie w te źródła, tak jak fotowoltaika. Już na koniec 2019 roku Niemcy generowały ponad 40 gigawatogodzin energii właśnie z fotowoltaiki. Dla przykładu Polska w takim rekordowym poziomie, bo ten rekord, ten skok u nas jest też rekordowy, generowała około 1,2 gigawatogodzin z źródeł fotowoltaicznych, także ta różnica też jest widoczna. Nie mówiąc już o energii generowanej choćby na przykład z elektrowni wiatrowych.
No tak, i tutaj jest właśnie zagwozdka, jak patrzeć na tę politykę energetyczno-klimatyczną Niemiec, bo faktycznie w perspektywie 15 lat możemy mieć do czynienia ze zwiększeniem wykorzystania paliw kopalnych, ale jeżeli założymy, że Niemcy naraz nie chcą mieć atomu, a chcą iść ku odnawialnym źródłom energii, no to jedynym paliwem pomostowym tutaj może być gaz, czasami węgiel. Przez ten błąd w Energiewende polegający na porzuceniu atomu, ale znowu warto podkreślić, że Niemcy podchodzą do sprawy pryncypialnie. Atom jest niemoralny po prostu dla Niemców i trudno dyskutować z taką postawą, bo z punktu widzenia ekonomicznego istniejący atom jest jak najbardziej korzystny dla Niemiec, czy też dla niemieckiej polityki klimatycznej, bo jest zeroemisyjny. No ale na to nic nie poradzimy. Skoro już poszli tym szlakiem antyatomowym i chcą porzucić paliwa kopalne, to ich polityka może się zakończyć sukcesem dopiero w perspektywie 30-40 lat, koło połowy wieku. Bo jeśli spojrzeć na plany do połowy wieku, to Niemcy mają pomysł na to, jak na końcu pozbyć się tego węgla, pozbyć się gazu, bo przecież Datteln ma działać tylko kilka, kilkanaście lat, potem znowu zostanie wyłączone. Niemcy mówią, że do 35 lub 38 roku zrezygnują z energetyki węglowej w ogóle i potem będą stawiać na kurs ku 100% odnawialnych źródeł energii. W jaki sposób? Całe te inwestycje gazowe, między innymi w Nord Stream 2, bo przecież niemieckie firmy pożyczają pieniądze na ten gazociąg, mają prowadzić do tego, że na pewnym etapie infrastruktura gazowa między innymi posłuży do tłoczenia wodoru, zeroemisyjnego paliwa, które będzie pochodzić czasami z gazu, ale docelowo z odnawialnych źródeł energii. Niemcy chcą mieć tak dużo tych OZE, że będą używać nadwyżek do wytwarzania wodoru i wówczas zyskają swoisty magazyn energii, czyli 100% odnawialnych źródeł w miksie, bez Datteln, bez atomu, bez jakichkolwiek paliw kopalnych, które będą stabilizowane przez wodór, który w czasie nadwyżki energii będzie składowany, bo będzie go coraz więcej i będzie go można spalać, by wytwarzać energię w czasie, kiedy na przykład nie będzie wiało lub nie będzie świeciło. Więc to nie jest tak, że Niemcy są głupi albo kogoś oszukują. Oni po prostu mają swój bardzo długoterminowy plan odnośnie polityki energetyczno-klimatycznej. No i tutaj można porównać sobie te plany na przykład z naszą strategią energetyczną, która też jest długofalowa, ale tylko pod względem prac, bo prace trwają tam od 2015 roku, a strategii dalej nie ma. Jest szkic, który nie został jeszcze przyjęty przez rząd, więc warto planować długoterminowo. Fajnie by było przedstawić też takie plany do 2050 roku. Mariusz, myślisz, że w tym roku poznamy naszą strategię energetyczną przed wyborami prezydenckimi?
Patrząc, zważywszy na to, że wybory prezydenckie mamy już za pasem, przynajmniej tak myślę, że już za pasem, no to raczej nie spodziewałbym się wyciąganiem polityki energetycznej, bo taka polityka krojona na potrzeby wyborcze czy w czasie kampanii wyborczej no nigdy nie będzie dobra, nigdy nie będzie taką polityką realną, bo trzeba pamiętać, że no musimy podejmować jakieś trudne decyzje związane z co z energetyką węglową, co z kopalniami węgla, co z tym całym przemysłem kopalnym i z tym wszystkim związanym choćby z produkcją różnego wyposażenia, transportu i tak dalej. Więc czy jeżeli ma być dobra polityka energetyczna w perspektywie następnych 20, 30, 40 czy 50 lat, ona musi być przygotowana faktycznie z zamysłem, jaka technologia będzie dla nas najbardziej optymalna, bo z jednej strony my znajdujemy się, co można nazwać taką dywidendą postępu, kiedyś tak się określała choćby zaawansowanie państwa, choćby w technologii internetu bezprzewodowego, kiedy na przykład w Niemczech, na dworcach niemieckich czy zachodnioeuropejskich często problem jest z połączeniem się z tym Wi-Fi, no to u nas praktycznie jest to już coś całkiem normalnego, coś, co nie budzi żadnego jakby zainteresowania. Z czego to wynika? Z tego wynika, że te dworce są modernizowane w ostatnich latach, kiedy ta technologia zaczęła być rozwijana, kiedy już była popularna. I myślę, że w technologii energetycznej też to funkcjonuje i z jednej strony jest taki strach przed inwestycją w wodór, ponieważ jest to przyszłościowe paliwo, chociaż coraz więcej firm faktycznie, czy Orlen, czy Lotos, czy PGNiG swoją strategię wodorową też przedstawił w ostatnich kilku tygodniach. Także widzimy, że jest pewien trend, szczególnie w spółkach Skarbu Państwa i nie tylko, żeby jednak w ten wodór iść, bo firmy widzą, że to jest to paliwo, które będzie generowało w przyszłości zyski. Z racji tego choćby, że będzie mogło być generowane tutaj na miejscu w Polsce ze źródeł, które są nam dostępne, a nie będzie wydrenowane pieniądze na przykład na gaz rosyjski, węgiel kolumbijski, rosyjski, australijski i tak dalej, i tak dalej. Więc no na pewno potrzeba czasu i potrzeba dużych środków finansowych, no i też poparcia ze strony państwa i ta polityka energetyczna w perspektywie następnych kilkudziesięciu lat jest no, wymagana.
No i trzeba by ją w końcu przyjąć, nie zważając może na kampanię wyborczą, bo przecież w Polsce kampania wyborcza toczy się zawsze, przez cały czas. Oby tak było, proszę Państwa, miejmy nadzieję, że przed wakacjami jednak coś usłyszymy o tej polskiej strategii, bo przecież przed nami negocjacje celu neutralności klimatycznej. Rada Europejska będzie jeszcze przed wyborami pod koniec czerwca, a zatem W imieniu swoim Mariusza pragnę Państwu dzisiaj podziękować. Jestem ciekaw, co Państwo myślą o polityce energetycznej Polski, Niemiec, o elektrowni Datteln i o tym, czy należy odchodzić od atomu, czy należy inwestować w OZE, wodór, a może jakoś inaczej zmieniać energetykę. To wszystko na dzisiaj i zapraszamy już teraz do kolejnego odcinku Spięcia biznesalert.pl. Dziękuję bardzo.